Sponsorem programu jest firma tubadzin, producent płytek z kolekcji White Opal.
Na zielono, na zielonej kanapie jesteśmy w Onet Rano, wiem. Już teraz razem z nami nasz gość, Maciej Zień, projektant, którego doskonale na pewno wszyscy znają. Dzień dobry, Maćku, witam cię bardzo serdecznie. Dawno się nie widzieliśmy.
<laughs> Trzeba się spotkać też na żywo jakoś, jak będziemy w Polsce.
Ach, tęsknię za tym, tęsknię, uwierz mi. Myślę, że wszyscy. Maćku, wyjątkowa noc przed nami. Przesunięcie ze względu na pandemię oczywiście w niedzielę wręczenia Oscarów. Taka odsłona, no, wszyscy myśleli, że będzie jak w przypadku chociażby innych nagród, gdzie siedzieli wszyscy na swoich kanapach w pięknych kreacjach i przyglądali się temu, co się dzieje na scenie, bez widowni i tak dalej, ale jednak organizatorzy doszli do wniosku, że taka formuła, jaka miała miejsce w poprzednich latach, będzie zachowana, oczywiście z pewnymi obostrzeniami. Jak taka gala w czasach pandemii może wyglądać i jak do niej podejść, jeżeli chodzi o to właśnie, jak się ubrać, jak się wyszykować, jaką kreację sobie przygotować?
No wiesz, no, wydaje mi się, że jeżeli zdobyli się na to, żeby zorganizować tą imprezę w sposób taki, no, zachowując jakieś tutaj zdroworozrozsądkowe odległości i te wszystkie obostrzenia, no to mi się wydaje, że wszyscy są spragnieni już tak naprawdę powrotu do normalności, więc te gwiazdy, które sprzedają nam troszeczkę taką bajkę, myślę, że zdobędą się na to, żeby się ubrać i wystroić tak, jak to było w poprzednich latach, żeby dać nam namiastkę tego, że no już zbliżamy się do końca tej pandemii, że ten jest światełko w tunelu. Ja przynajmniej tak bym podszedł do tej sytuacji.
A czego się spodziewasz? Jakich kreacji? Nie wiem, może śledzisz gdzieś internet czy jakieś gwiazdy, które czasami lubią na Instagramie chociażby wcześniej wrzucić, zapowiadając to, w co się wystroją, jakiś fragment albo jakieś zdjęcie jakiejś kreacji. Czego możemy się spodziewać w tym roku?
No, moda oscarowa rządzi się swoimi prawami i tam te kreacje są przygotowywane specjalnie dla danych gwiazd. Więc nie są to kreacje nawet z wybiegów czy z ostatnich pokazów, więc tutaj jest ten bardziej trend do podkreślania konkretnej aktorki, aktora za pomocą stroju, czyli wydobywanie tego, co mają najpiękniejszego. I tak, no Na pewno bardzo dużo koloru się pojawi, dlatego że kamera lubi kolor, słabo sobie radzi z czernią, więc tego myślę, że możemy być pewni. Mam nadzieję, że pójdą właśnie w optymistyczne kolory. No teraz ten kolor taki sezonu to jest żółty, żółty łączony z szarym, więc to są takie wiodące kolory. Myślę, że tego może się troszeczkę pojawić. Ale no, co się będzie działo na tym dywanie, czy też na ściance, no bo nie wiem, jak to dokładnie będzie wyglądało. Trudno powiedzieć, to zawsze jest wielkie zaskoczenie. Raczej domy mody i aktorki raczej ukrywają to do ostatniej chwili, więc ja też tak za bardzo nie siedzę, nie śledzę tych gwiazd, bo mam dużo, dużo do pracy, więc też mam swoje obowiązki, aniżeli przeglądanie tych portali. Natomiast, no tak jak mówię, ta moda jest bardzo glamour, bardzo spektakularna. To są kreacje wyjątkowe, przygotowywane specjalnie na ten wieczór.
Zastanawiam się, czy odniosą się aktorzy i twórcy filmowi w jakikolwiek sposób do czasów, w których żyjemy i do tego, jaka ciężka sytuacja na całym świecie jest mimo wszystko w tych kreacjach, bo często bywało tak, że artyści, zwłaszcza aktorki właśnie, artystki, lubiły gdzieś tam zaznaczać w swoim wyglądzie jakieś ważne wydarzenia, które miały miejsce. No ale tu musimy się uzbroić w cierpliwość, tak jak mówisz, i poczekać do niedzieli, wtedy będzie wszystko jasne, tak?
Ale tutaj rzeczywiście przyznam ci rację, już aktorki przy poprzednich takich eventach zwracały na to uwagę i na przykład jest ten trend zero waste, czyli gdzieś aktorki nawiązują do tego, żeby pokazać się po raz drugi w danej kreacji, czyli dać takie zielone światło na to, że to już skończyły się czasy, gdzie rzeczywiście ta kreacja musi być założona tylko raz, nie można powtórzyć jej, że koleżanka nie może się pojawić w takiej samej kreacji. Od tego się odchodzi. Tutaj się przyznaję ci rację, że taki trend na pewno jest i będzie się to rozwijało i bardzo dobrze, dlatego że uważam, że te kreacje powinny mieć dłuższe życie, aniżeli tylko na jedną imprezę.
No właśnie, więc jestem bardzo ciekawa, czy i w jakiej formie ten przekaz będzie obecny jednak na tej oscarowej gali, na tym czerwonym dywanie. Wspomniałeś chwilę temu, że jesteś zapracowanym człowiekiem, no to chciałabym ciebie także zapytać, co tam u ciebie, jeżeli chodzi o właśnie twoje projekty i twoją pracę, bo przeczytałam, że w przyszłym tygodniu prezentacja ma się pojawić jakaś?
Tak, w przyszłym tygodniu zamierzam zrobić pokaz mody w miarę możliwości pandemicznych, czyli ten pokaz będzie tylko i wyłącznie kamerowany i dopiero później, jak zmontujemy go, będę go prezentował Więc to się będzie odbywało w środę. Koncepcja jest jeszcze płynna, więc to wszystko się tworzy, ale niedziela, poniedziałek, wtorek również mamy dokumentację nowej kolekcji, czyli sesja zdjęciowa, czyli będzie kolekcja powiedzmy sobie basicowa, czyli dresy, jak to przystało na ten czas, czyli nie może zabraknąć części dresowej, więc dresy się pojawią nowe u nas, ale też mam nadzieję, że ta kolekcja, bo jest to kolekcja na jesień, zima tego roku, będzie miała też troszeczkę strojów wieczorowych, koktajlowych, bo mam nadzieję, że już ten koniec pandemii się zbliża i że kobiety chętnie jednak może na mniejsze imprezy, ale mimo wszystko będą się chciały już ubrać bardziej odświętnie.
No tak, dresy rządzą, to nie da się ukryć, w ciągu <laughs> ostatniego roku przejęły chyba wszystkie domy modowe i wszystkie sieciówki, bo tam te dresy się pojawiają, ale przyznaję ci rację, wszyscy stęsknieni jesteśmy tego powrotu do normalności i właśnie możliwości, żeby ubrać się pięknie i pokazać w takiej wersji bardziej glamour. Ale chciałam też cię zapytać o jeszcze jedną rzecz, bo pandemia pokazała, że przestrzeń, w której żyjemy i w której funkcjonujemy, nie zawsze nam odpowiada. Wszyscy rzucili się na remonty zgodnie i te remonty są obecne w naszym życiu bardzo. Ja to nawet widzę po moich sąsiadach w tej chwili. Też tworzysz, masz własne kolekcje chociażby płytek i też wnętrzami się zajmujesz. Jak z twojej perspektywy właśnie to wygląda? Czy faktycznie jest tak, że nie wiem, może zwracają się do ciebie ludzie, którzy przychodzą, panie Macieju, pan pomoże tutaj coś w zaprojektowaniu, bo chcę zmienić wnętrze, bo okazuje się, że to, które miałem do tej pory, nie do końca mi odpowiada.
Tutaj jest rzeczywiście duży ruch w interesie. Ta branża rzeczywiście bardzo, bardzo mocno i my też pracujemy nad nowymi kolekcjami. Zresztą podczas prezentacji nowej kolekcji i sesji zdjęciowej będę też pokazywał nową kolekcję płytek dla marki Tubadzin. Będzie to kolekcja nawiązująca do tego, co się dzieje troszeczkę właśnie we wnętrzach, czyli będzie kolekcja boho, pojawią się bardziej naturalne kolory, będziemy się zwracali w kierunku naturalności i to, co widać nawet u was teraz w studio, czyli ten kolor zielony się pojawia, czyli te kolory ziemi i natury, bo czas pandemii to czas, kiedy zwróciliśmy się do natury. I to była nasza jedyna destynacja, żeby uciec właśnie z miasta, to mogliśmy sobie pojechać do lasu, pojechać na jakiś fajny spacer i tam zdjąć tą maskę i poczuć się troszeczkę wolniejsi niż to jest możliwe w mieście. Więc to wszystko chcemy przenieść do domu. Chcemy zaprosić więcej tych naturalnych kolorów i taka też ta nowa kolekcja dla marki Tubadzin będzie.
No to jeszcze a propos, skoro wspomniałeś już o tym lesie, o tej naturze, to ty miałeś czas, żeby odpocząć, czy jednak to był taki i jest cały czas pracowity rok dla ciebie?
Wiesz co, no, byłem na wakacjach, udało mi się skorzystać z wolności małej i każdy wolny czas staram się poświęcać właśnie na to, żeby pojechać gdzieś pod Warszawę, pochodzić po lesie. No, ja bardzo kocham naturę, gdzieś tam się wychowałem w domku z rodzicami, więc ten ogród zawsze u nas był, więc mi tego ogrodu, tej natury zawsze bardzo, bardzo brakuje w mieście. Więc tak, staram się trzymać taką zdrową równowagę, czyli i pracować, jeżeli jest czas na to, ale też odpoczywać w miarę możliwości.
Maćku, bardzo dziękuję ci za to spotkanie. Wszystkiego dobrego. Na pewno jeszcze nie raz się spotkamy, ale mam nadzieję, że następnym razem już właśnie w realu, a nie za pomocą internetu właśnie. Maciej Zień był razem z nami. A ja jeszcze chciałam wam przypomnieć i zachęcić i zaprosić właśnie w niedzielę gala wręczenia Oscarów z niedzieli na poniedziałek czasu polskiego. W związku z tym w poranek poniedziałkowy, Onet Rano, jak tradycja każe od kilku lat, poranek poświęcony oczywiście tejże nocy oscarowej i zwycięzcom, może także przegranym. Gorąco serdecznie zapraszam, Onet Rano w poniedziałek. Kasia Janowska i Bartek Węglarczyk będą gospodarzami tej właśnie porankowej odsłony po oscarowej. No a tymczasem miłego weekendu wam życzę. Dziękuję pięknie za Onet Rano i Onet Rano Wiem i do zobaczenia.
Sponsorem programu była firma Tubadzin, producent płytek z kolekcji Makia.